Jadę sobie z kościoła prosto do pracy, więc jadę innymi ulicami niż zazwyczaj. Patrzę, a tu Matiz stoi. No prawie jak mój, no czarne zderzaki, no ja mam w kolorze. No ja mam tu taki spoilerek, on tutaj jest tutaj taki na gładko zakończony, nie? Nie ma blach, cały jest pokryty tą mchem i brudem. Widzę, że wczoraj <laughs> że w środku ktoś warczył z akumulatorem, są kable. No co, to jest ta biedniejsza wersja niż moja, bo ja mam top, a to jest friend. Jakiś tam McDonald's niedojedzony. Nie wiem, może wam tu zrobię jakąś taką dziurkę, o. No jest ta dwuramienna kierownica. Bez klimy, no bo tak, no friend, panel od radia zdjęty. Inna tapicerka niż u mnie. No ale ma te numery polskie tutaj na tych nalepkach rejestracyjnych. Ma polskie numery. Tu przesłonię liśćmi, <laughs> żeby wam nie nagrać tych numerów. Przyznać się, kto zgubił Matiska w Berlinie, bo to są polskie numery. Jestem ciekaw, czy mój kluczyk by do niego pasował. <laughs> No tak, nie będę tego próbować. W każdym razie, ile tu jest mchu. Patrzcie, jak pięknie, pięknie zarasta. Ma już naklejkę na szybie, więc pewnie niedługo go stąd posprzątają. Tutaj jest życie, chciałem wam powiedzieć. Są sporofity chyba, tak? Miałem na Bielchemie byłem rozszerzonym. Więc pięknie Matiz kwitnie. Tutaj też rośnie, rośnie. Ślicznie na nim ten mech się trzyma. No, szkoda, bo ten właściciel pewnie już no, z takimi obarczonymi finansami tutaj, żeby to ściągnąć, że po prostu postanowił go zostawić tutaj. W ogóle to miejsce bardzo często w Matizach korodowieją, nie było robione, a tu jest zdrowe. No. No szkoda, szkoda. No i mój jest FSO, nie? To jest Deł. Cóż, i tak bywa, blachy zdjęte. O, tłumik niezły jest. Albo to jest tylko ta końcówka, albo cały jest, był robiony. <clears throat> No zobaczcie, u mnie, jak to wygląda. U mnie ten element już był naprawiany, nie? Właśnie, a tam jest tam zdrowy. Kurczę, no ciekawostka. Takie ujęcie dwóch Matizów w Berlinie <laughs> to się często nie zdarza. Fajnie też można porównać te różnice w tym wyglądzie delikatne, nie? No nic. Pozdrawiam serdecznie. Viel Spaß. Tschüss.